W czasach pandemii Polska poszła na szczęście dobrą drogą, jeżeli idzie o realizację inwestycji infrastrukturalnych, tak kolejowych i drogowych, a mianowicie nie zdecydowała się na administracyjne ich zablokowanie. Tak było chociażby w przypadku Wielkiej Brytanii czy Austrii. Austrię wymieniam celowo ze względu na jednego z większych wykonawców na naszym rynku, firmę Strabag, która rzeczywiście w Austrii musiała zejść z około 1000 budów. W Polsce takiej sytuacji nie było. I to, co warto oddać, też na pewno podziękować przy okazji wszystkim wykonawcom, że bardzo pilnowali zasad związanych z ochroną epidemiologiczną, dlatego że nie mieliśmy szczęśliwie odpukać żadnego przypadku zarażenia, żadnego przypadku zatrzymania budowy i wysłania pracowników na kwarantannę. Oczywiście w pierwszych tygodniach tego szoku marcowego, kiedy wiele firm tak profilaktycznie natychmiast wysyłało ludzi do domów, do pracy, czy po prostu, żeby w tych domach się chronili, były też kilkudniowe perturbacje związane z brakiem pracowników na budowach. Ten stan gdzieś w okolicach 85% wynosił, no bo pracownicy musieli się na przykład zająć swoimi dziećmi. Dodatkowo część pracowników z Ukrainy wyjechała do siebie, bo nie wiedziała, jak będzie wyglądała sytuacja z granicami. Trochę mieliśmy też problemów na przykład z dostawą niektórych materiałów na budowę, ale ten szok, wydaje mi się, trwał około 2 tygodni. Dzisiaj na pewno nie ma po nim ani śladu. Jeśli były jakieś delikatne opóźnienia, a jeżeli inwestycja trwa 2-3 lata, to te 2 tygodnie nie odcisnęły zbyt wielkiego piętna, to na pewno wszystko dziś idzie dobrze. Ja mówiłem już pod koniec marca, na przełomie kwietnia, że w ramach planowania przez rząd tarcz antykryzysowych i szukania pieniędzy na wsparcie firm czy wsparcie osób, które na przykład tracą pracę, rząd na pewno nie będzie sięgał do pieniędzy związanych z inwestycjami i miałem rację. Te pieniądze zostały ochronione, no zwłaszcza że budownictwo to jest około 10% PKB, a więc ochrona tego sektora była bardzo ważna, jeżeli nie chcieliśmy mieć większych problemów ze spadkiem PKB w tym roku. Udało się te budowy wyprowadzić na prostą. Udało się też, co bardzo ważne, przyspieszyć płatności, tak żeby pilnować płynności na poszczególnych kontraktach. Dzisiaj te płatności często są w ciągu 3 5 dni. Co tydzień były bardzo ważne narady szefostwa Ministerstwa Infrastruktury z największymi wykonawcami, którzy po prostu raportowali jakieś problemy, zacięcie administracyjne. To był największy problem. Urzędy też w panice, część się zamknęła, część pracowała na pół gwizdka. Krajowa Izba Odwoławcza w ogóle poszła na urlop w cudzysłowie i zatrzymała niektóre przetargi. To się udało po kilku tygodniach odblokować, ale na proces budowlany na szczęście nie zostawiło to większego śladu. Dzisiaj wszystko idzie dobrze. Opóźnień z powodu pandemii nie ma. Te opóźnienia, które przejęliśmy w spadku po poprzednich miesiącach, będziemy pamiętać, żeby na pandemię nie można było zrzucać. A w tej chwili myślę wszyscy czekamy na te pieniądze z Funduszu Odbudowy w Unii Europejskiej, te 750 miliardów, 64 ma trafić do Polski, mówimy oczywiście o euro. Jest duża szansa, nie chcę zapeszać, że kilkanaście miliardów euro trafi na dodatkowe inwestycje kolejowe, dodatkowe inwestycje drogowe. A więc z czasów pandemii, która oczywiście jeszcze trwa, ale można powiedzieć z tego jej pierwszego rzutu jako branża budowy infrastruktury infrastrukturalnej wychodzimy obronną ręką.